Muszę się ubrać, bo jest strasznie zimno. Mamy minus jeden stopni, a zatem zimowy method feeder. Zaczynamy wędkowanie. Już Was wprowadzam i zapraszam do oglądania.
Hey, I got something, something to say. I'm just so sick of hearing everyone complain. I know it's tough and I know there's pain, but hitting bottom is the only way to change. So I'll keep hustling, you keep struggling. Bitch, I'm humbling, keep mumbling, I'll keep doubling. You keep bluffing, you've got nothing, I'll keep hustling.
Już tu mamy stanowisko, bardzo proste. Dzisiaj podejście zresztą jak zawsze. Czysta zanęta, kilka przynęt, wędki w wodzie, właściwie jedna, ale docelowo dwie. Na razie sześćdziesiąty metr przed takim wypłyceniem, które tam jest, i zaraz też zrzucę sobie dystansowo na wypłycenie. No i co, tak naprawdę będziemy czekać po dwadzieścia minut. No, będzie ciężko na pewno o rybę, ale grunt to dobre przygotowanie. Żeby było cieplutko, mamy dodatkowo fajną rzecz, którą na Facebooku już pokazywałem. Tam, no, nic odkrywczego, ale jest to ogrzewacz katalityczny, taki na paliwo, do rąk. Świetna sprawa, zwłaszcza w moim wypadku, gdzie ja mam naprawdę problem z dłoniami i mi się strasznie one po prostu wysuszają. Po prostu jest mi bardzo w nie zimno, że aż mi drętwieją, dlatego takie coś jest spoko. Tak wygląda woda. Wojnowice no kill, bo jest głęboko, bo nie ma lodu. Jeszcze parę dni temu siedemdziesiąt procent łowiska była w lodzie. Tu jeszcze zobaczcie, trochę jest, widać, że pływa. Tak gdzieniegdzie, o, tam troszeczkę. No i co? Jedziemy. Będziemy sobie spacerować dzisiaj pewnie więcej niż siedzieć, ale to już poza tematem. Oprócz tego jest z nami Piotrunia, zobaczymy, czy coś złowię. Piotruńka, witamy pana. Siemanko, Piotruńka. No i co? I rzeźbimy, rzeźbimy. Zimowa aura, naprawdę fajny klimacik. No od godziny nic się nie dzieje, można było się tego spodziewać. Już dwie wędki w wodzie po dwadzieścia minut. Zanęty, zobaczcie, tyle, nawet za dużo bym powiedział. Będą trzy rzuty na godzinę, więc żadnego jakiegoś specyficznego, spektakularnego. O, Piotr ma rybę, słuchajcie, ma karpia, idziemy zobaczyć. Nie będzie łowienia. Super, że się Piotrowi udało, zaraz skoczymy. No i co? Idziemy na ryby patrzeć, a nie tam głupoty gadać. Jest ryba, pierwsza ryba sezonu. Piotr, gratulacje. Najważniejsze, że już coś się ruszyło. I co?
Po ilu minutach wzięła?
Po siedemnastu.
Po siedemnastu minutach. No to dobrze, że czekam dwadzieścia. <laughs> Ale gdzie? Z dystansu, tak?
Jest około pięćdziesiąty, pięćdziesiąty piąty metr.
Aha, no to fajnie.
Rozmierzenie.
A, rejzerek się wygina pięknie.
Branie tylko takie popuszczenie na leszczu.
Popuszczenie było.
Tak, tylko wyprostowanie.
Czyli bardzo delikatnie.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you
Nie wiem, czy zobaczycie, ale ryba jest podpięta za ogon. No, znaczy to, że no, te ryby tam są chimeryczne, jakoś tak pływają. O, teraz było widać. Ciężko Piotrowi go wyjąć z tego powodu. <laughs> Ale jest. Będzie. O! No i bywa i tak, Piotrze. Ale była zabawa, nie? No pewnie. I co, też czysta zanęta i nic więcej, nie?
Czysta zanęta, kilka ziaren peletu tylko na górę i wszystko.
A, dobra. No to wracamy walczyć.
Like I got nothing left to prove, no end in sight, just always staying on the move. I'll go all night, if that's just what I gotta
Jest, udało się, nie wierzę. Bo już dwie godziny bez ryby jesteśmy. A tu nagle najpierw była obcierka, a później taki delikatny, fajny odjazd. Jest ryba. Wspaniale. Zaowocowało. Czekamy prawie że dwudziestą minutę już. Także jest spoko. Musieliśmy trafić, bo cały czas, że tak powiem, przerzucałem sobie miejsca, bo nie łowimy dzisiaj tak, że po prostu karmimy tą rybę, tylko będziemy, szukamy jej. Dlatego się bawiłem w zmianę położenia przede wszystkim podajnika i wszystkiego. I okazuje się, że tutaj się udało trafić rybę. I całe szczęście mamy zaklipowane, więc zaraz wrócę na to miejsce i zobaczymy, czy to jest miejsce, w którym jest taka, ja na to mówię, klatka z rybami zimowymi, bo one sobie gdzieś tam znajdują jakieś takie właśnie miejsca, gdzie się kumulują i sobie tam po prostu urzędują. A fajnie, że jest. Pierwsza, pierwszy karp sezonu dwa tysiące dwudziestego drugiego. Yeah! Mega. Taki nieduży, ale jest.
Hehe. Mamy pierwszego karpika sezonu, nie jest duży. Skusił się, zobaczcie, na aliena wypranego. No i co, koleżko? Witamy Cię w dwa tysiące dwudziestym drugim. No, za dawną wargę ładnie. Spróbujemy go teraz tutaj dostojnie wypuścić. Masz jaka fajnie. No, płyń, koleżko. Uhuhu, zmęczony zimną wodą. To jesteśmy dokładnie w tym samym miejscu. Wydawało mi się, że była obcierka od razu na początku, więc jest spoko. No, trzeba spokojnie czekać, na pewno branie będzie mi trudno nagrać, ale jeśli się tu dobrze wpasujemy i te rybki faktycznie tam są, to jest nadzieja. Teraz wyszło słońce. Się zupełnie zmieniło. Zmienia się nam dzisiaj ta pogoda. Teraz mamy taki moment, właściwie przed chwilą był taki moment, że to słońce dosyć mocno świeciło, więc uważam, że chyba warto spróbować wyjść na wyspę, którą mamy tam dalej. To jest taka podwodna wyspa i tam jest po prostu płyciutko. I może te karpiki będą też chętne, żeby się w tym słoneczku ogrzać. Dlatego zaraz się przeklipujemy. Myślę, że to jest tak gdzieś dziewięćdziesiąty metr. Już będę na tej wyspie i zobaczymy, czy tam coś chwycimy, bo tu dalej nic, znowu godzina bez ryby. Ale tak to będzie w takich warunkach. Woda ma około zera do jednego stopnia maksymalnie, więc one są kompletnie wyłączone i tak dobrze, że coś tam wyrzeźbiliśmy już. Ale przerzucimy, zobaczymy. Jeszcze jest oczywiście nadzieja. Najważniejsze, że jest komfortowo, że nie jest jakoś super zimno. Teraz jest naprawdę przyjemnie. Widzicie, i zimą można znaleźć takie okienko, gdzie jest spoko na rybach, jeżeli chodzi o pogodę. Także walczymy dalej. No, a jeżeli chodzi o drugą wędkę, to rzucimy ją bardzo blisko, gdzieś na dwudziesty, może trzydziesty metr. Tutaj no nie gruntowałem się, więc nie wiem, gdzie się kończy ten spad. Dobrze by było być za końcem spadu. Ale rzucimy sobie też tak po prostu bliżej, zobaczyć, czy one może jednak podchodzą tutaj, gdzie nie ma tego wiatru, bo nie wiem, czy widzicie, ale wieje z tamtej strony i tam wszędzie jest taka, taka jakby falka, taka, ta woda jest taka, no nie mam teraz słowa, żeby to powiedzieć, taka spiętrzona, no nie wiem, w każdym razie na łączeniu tej falki chcę być. O, właśnie tutaj. Z klipsem. I poczekamy tu dwadzieścia minut, a potem przyjdziemy jeszcze, jeszcze bliżej, gdzieś na dosłownie piętnasty metr. Poszukamy sobie tych rybek. Nic nam nie szkodzi, nie mamy jakiegoś nęcenia czy coś, tylko szperamy, szukamy. Na razie udało się jedną złowić, ale może uda się i drugą. Któż to wie.
O, ta woda jest zmarszczona. Tam jest taka zmarszczona, a tu jest gładziutko. Także tam może być tak, że tam ta chłodniejsza woda jest tu, a ta cieplejsza będzie tutaj. O ile tutaj jest mowa o jakiejś cieplejszej, zimniejszej wodzie, ale raczej nie, bo ona jest po prostu wszędzie chyba już tak samo zimna. No. Ale warto to sprawdzić. Wszelkie jakieś zmiany właśnie na powierzchni, czy zwłaszcza pod wodą, głębokości i tak dalej, to wszystko warto sprawdzać. I czekamy. Mamy branie, ale z tego łączenia na krótkiej linii, o której wam mówiłem, i to jest jakaś mniejsza rybka, ale ciekawe. szesnaście minut. Jakaś chyba wzdręga. No, w każdym razie dobrze. Wrócimy tam. Jo, ładna wzdręga. Zachciało jej się kosmitę zjeść. O, obślizgła. <laughs> Branie było fajne. Taka rybka, zawsze coś. Wrócimy na tą linię. O, może coś tam się jeszcze skusi. Teraz jest tak fajnie, że można sobie siedzieć. Zero problemu. Kurwa, brzydki rzut. Czysty jesteś?
Tak.
No, ty zawsze wyłuskany.
Oczywiście.
No.
Bardzo jestem czysty.
Przyszliśmy sobie do Piotra pogadać. Niech się Piotr pokaże trochę. Bo Piotr jest oficjalnie pierwszym królem metody w naszych zawodach.
Oczywiście. Nie do obalenia.
Na czterech turach byłeś najmocniejszy. No.
sto dwadzieścia cztery kilo i siedem punktów wtedy.
Musisz mówić głośniej, bo ty tak po cichu mówisz i cię nie będzie słychać.
Tak, mówię, że sto dwadzieścia cztery kilo i siedem punktów chyba wtedy.
No.
Jakoś tak było, no.
Bardzo ładnie. No i co dzisiaj się dzieje, Piotrze? No niestety. <laughs>
Właśnie jest problem, że się nic nie dzieje. Oprócz tego jednego karpia podpiętego i trzech wzdręg, no to, to cisza. Jakieś puste branie jeszcze było, ocierka, ale, ale o karpie bardzo ciężko, także Także łatwo, łatwo nie jest, ale może jeszcze się coś uda złowić, zobaczymy.
No, mi się udało jednego z nadzieją na więcej, że znalazłem gdzieś jakąś klatkę. No ale niestety <laughs> nie poszło to tak.
No.
Nie wiem, czy te słońce nam pomaga tak naprawdę. Może one są, wiesz, gdzieś u góry, gdzieś są.
Ja miałem nadzieję, że to słońce spowoduje, że te karpie ruszą i wyjdą na, na płyciznę, żeby złapać te, te kilka promieni, ale, ale niestety, no to taki plan podstawowy na Wojnowicach, ale niestety nie udało się.
Ruszą, nie? No to widzisz, ja miałem taki sam plan miałem generalnie.
Ja byłem ponad godzinę tam na tej górce i, i, i nie, nawet już dzisiaj rozłożyłem dwie wędki, co mi się akurat za, rzadko zdarza, tak jak i tobie.
<laughs> No też na dwie, no.
I łowię na głębokim i na płytkim, i pod górką, i za górką, i niestety, ale dzisiaj, dzisiaj nie chcą, nie chcą, nie chcą żerować.
<laughs> Nie, one nie chcą. One nie chcą się schylić po prostu do tych smakołyków.
Mhm.
No, Piotrunio też dwie wędeczki. Fajnie to wygląda. No i co?
No niestety.
Idziemy jeszcze chwilę połowić i będzie chyba mowa końcowa.
Tak jest.
Uważam, że i tak dwie ryby na haku na styczeń, gdzie ja w styczniu rzadko kiedy w ogóle na metodę coś w ogóle próbuję, to i tak jest dobrze.
Mm.
Hmm, ale myślę, że można by tu trafić taki dzień lepszy, nie?
Jeszcze, jeszcze dwa tygodnie temu znajomi byli tutaj, Marek i Erwin, i, i naprawdę ładnie połapali dużych karpi, nie, nie zarybieniowych, ale dzisiaj no, no nie ma kontaktu praktycznie, więc mhm.
Hmm. No, ale przyszedł lód, ten lód zszedł, to jest raz, a dwa, mamy pełnię wyż, także się zmieniły te warunki.
Też myślę, możliwe.
Wczoraj wichura. No nigdy nie wiadomo tak naprawdę. I co? I to jest najlepsze, że nigdy nie wiadomo.
No dokładnie, w tym wędkarstwie to <laughs> no to nie byłoby to takie ekscytujące, jak jest do tej, jak jest w tym momencie.
Jakbyśmy zawsze łowili po dwadzieścia, no, to
Teraz każde ruszenie się szczytówki powoduje lekkie, lekkie podniesienie ciśnienia, także no, no fajne to jest.
emocje, adrenalinka, no.
Ale ja też już, to nie wiem, to chyba drugi czy trzeci raz w życiu jestem w styczniu typowo na, na metodzie. I no i ciężko, no zobaczymy, może jeszcze miejmy nadzieję, że się coś tam, coś tam uda wyciągnąć z tej wody.
No. No, to miło było, Piotrze, usłyszeć, królu. W tym roku, słuchajcie, moi mili, Piotr jest do obalenia.
Tak jest, tak jest.
Już mamy datę, będzie znowu król metody we wrześniu. W międzyczasie będzie festiwal Sączkowo, Open.
Zapraszamy, jeden z lepszych zawodów, bardzo fajna atmosfera, rybne łowisko, jest ogień.
No. Powiedz, jak jest. Jest ogień, jest ogień, jest ciężko. Cztery tury w trzy dni, słuchajcie, to jest ciężko, ale o to chodzi, to ma być sport.
Wieczorny ogień jest bardzo fajny. No, jest co, jest co, jest co łowić i, i, i jest co robić.
<laughs> Jest co robić, no.
Dosyć ciężkie zawody, bo woda dosyć trudna, bardzo zróżnicowana, ryby też od małych do bardzo dużych, także, także zapraszamy i, i zapraszam do obalania.
No, ktoś cię musi obalić. Ja muszę wrócić na tron.
<laughs>
<laughs> No, to hej, trzymaj się.
Na razie, hej.
I Piotruni się udało. Wpadł.
Wyczekany.
Wyczekany, fajnie. I krótka linia widzę, co to?
No, bliżej, bliżej.
Ja też próbowałem bliżej. U mnie nie było. Jak blisko, powiedz?
czterdzieści czterdzieści pięć metrów, to nie Miałem tego.
No, no. Tu bliziutko. To ja też mam tak jedną. Myślałem, że jest gdzieś z piętnastu czy coś. Pokaż, jak się wędka chociaż wygina. O właśnie. Czekaj, zrobimy wyjazd z tego. No i Piotrunio, Piotruniowi się udało, naszemu królowi. Pięknie. Jednak wyczekałeś te branie. No, jeszcze trzeba wyjąć.
Zmieniłem.
Chyba nie za ogon tym razem, co?
Nie, nie, to nie jest ogon, bicie.
A, tamta się nie liczy, to mamy po jednej. <laughs> Nie, fajnie, fajnie. Już myśleliśmy, że nic, a tu jednak jeszcze cierpliwość popłaciła. Na turbo.
O.
Czyli pomarańczowy, tak?
E, nie wiem teraz, bo na jednym mam żółty, a na drugiej pomarańczowy, więc...
Ale wyszło słońce, zobacz, i to się sprawdza, nie? Wyszło słońce i który? Pomarańczowy. Jest rybka. Taka, takie mniejsze jak mój znowu też. Gratulacje, super. Prezentacja będzie. No, to prezentacja rybki. Pierwsza wyjęta w tym sezonie dla Piotra. Zimno, no na pewno zimna. Pokażę to ładnie. Ja, bo tak jest. No, gratulacje, pięknie, Piotr. Super, uratowałeś nasz honor na koniec. <laughs> Dobra, pokażę, jak ją wypuszczasz ładnie. W tej wodzie fajnie to widać. No. No, żbik. Poszedł. I to by było na tyle. Żegnamy się z łowiska Wojnowice No Kill. Wyszło piękne słońce. Mimo tego, że nie udało się dzisiaj złowić dużej ilości ryb, bardzo fajnie się siedziało. O to właśnie mi się wydaje, że chodzi w wędkarstwie, żeby było ciekawie. Tak naprawdę nic nie udało się takiego spektakularnego pokazać, bo nic nie działało. Te ryby nie reagowały na te negatywne podejście z zanętą. Myślę, że obie ryby, właściwie trzy, to takie bardziej z przypadku. Niemniej jednak bardzo miło spędzony czas. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Zaczynamy sezon dwa tysiące dwudziesty drugi. Jest pierwszy karp. Od tego momentu będzie tylko lepiej. Zapraszam Was do obejrzenia innych filmów na Facebooka, na fanpage i tyle. Na razie, trzymajcie się.